Dzień dobry. Mam na imię Agnieszka i jak już wiesz, z wykształcenia jestem psychologiem, terapeutą i seksuologiem. Chcę zaprosić Cię na kolejną dawkę informacji na temat emocji. W dzisiejszym odcinku scharakteryzuję Ci cztery podstawowe emocje: radość, smutek, złość i strach, a także powiem Ci, w jaki sposób radzić sobie z emocjami w życiu codziennym. Zapraszam. Pierwsza będzie radość. Radość czujemy wtedy, kiedy idzie coś po naszej myśli i kiedy przeżywamy przyjemne chwile. Radość objawia się uśmiechem, energią, lekkością w ciele, a także chęcią dzielenia się z innymi. Funkcją radości jest wzmacnianie więzi społecznych, a także motywowanie do powtarzania pozytywnych działań. Drugą ważną emocją jest złość. Złość pojawia się, kiedy napotykamy przeszkody, niesprawiedliwości lub coś zagraża naszym granicom. W ciele często czujemy napięcie, przyspieszony oddech i podniesiony głos. Funkcją złości jest ochrona siebie i mobilizacja do działania. Złość nie jest złą emocją. Wszystko zależy od tego, jak ją wyrażasz. Masz prawo czuć złość. Trzecią emocją jest strach. Strach to emocja, która jest związana z poczuciem zagrożenia. Z jakiegoś powodu w danej sytuacji nie czujesz się pewnie. Twoje poczucie bezpieczeństwa zostało utracone i jedyne, co czujesz, to zagrożenie. Strach objawia się przyspieszonym biciem serca, poceniem się dłoni i to, co masz na myśli, to albo chęć takiego ogromnego działania lub też chęć ucieczki z miejsca, w którym jesteś, czy też z sytuacji, w której się znajdujesz. Jest jeszcze jedna reakcja. Czwarta emocja to smutek. Smutek pojawia się w wyniku straty, kiedy tracimy relacje, szanse, czy też poczucie bezpieczeństwa. Kiedy smutek jest w nas, czujemy spadek energii, ciężkość w ciele i chęć wycofania się. Funkcją smutku jest zatrzymanie się, refleksja, a także otwarcie na wsparcie innych ludzi. Jak już zapewne wiesz z poprzednich filmików, radość, smutek, złość, strach to emocje naturalne. Nie są one ani dobre, ani złe. Pełnią w naszym życiu bardzo ważną funkcję, bo funkcję informacyjną. Dzięki emocjom uczymy się tego, co jest dla nas ważne.